Panie starosto, to bardzo ważny odcinek drogi, wyremontowany do dyspozycji mieszkańców. Jak widać, cieszy się dużym zainteresowaniem, bo jest taka potrzeba.
Ruch jest ogromny, ale to tylko potwierdza, że właśnie ta inwestycja była bardzo potrzebna. Mnie to cieszy, bo ona ma znaczenie zarówno lokalne dla mieszkańców, którzy tu mieszkają, zarówno tej miejscowości, jak i gminy Brudzew, ale tak naprawdę ona ma znaczenie subregionalne, bo łączy dwa powiaty. Nasz powiat z powiatem sierpeckim, co wskazuje też sama nazwa Sikórz-Mochowo, bo to jest tak naprawdę nazwa tego szlaku komunikacyjnego i to cieszy. Udało nam się pozyskać środki zewnętrzne. Po przeprowadzonej pomyślnie całej procedurze udało nam się wyłonić wykonawcę, dobrego wykonawcę, który bardzo sprawnie wykonał modernizację tej bardzo potrzebnej drogi. Koszt tej inwestycji to około dwóch milionów złotych. Blisko dwa kilometry zmodernizowanej, bezpiecznej drogi o takiej nowej, nowoczesnej nawierzchni. Jestem przekonany o tym, że na pewno poprawi to komfort, a docelowo wpłynie też i na rozwój tych terenów.
Jak już wielokrotnie e, wspominaliśmy, tych dróg na terenie powiatu jest bardzo dużo. W wielu miejscach trwają prace, drogi się zmieniają. Tu jest akurat zakończony odcinek, ale trwają rozmowy nad tym, jak ma przebiegać S dziesięć przez e, gminy powiatu płockiego. E, Za wami kolejne spotkanie z Generalną Dyrekcją. E, Na jakim etapie? Co udało się ustalić? Z czym wróciliście z tego spotkania?
Tak naprawdę S dziesięć to jest, czy też walka o jak najszybszą realizację tej inwestycji, to jest coś, o co samorządowcy z regionu płockiego zabiegają od dawna, zarówno z samego miasta, jak i też z powiatu, z gmin. Natomiast no, ważne są te szczegóły, bo jak doskonale wiemy, jest kilka wariantów zaproponowanych, odbyły się konsultacje. Po tym wczorajszym spotkaniu wiemy, że w niedługim czasie zostanie wypracowany wariant, który no, zostanie zaproponowany docelowo. Będzie to wariant zarówno opierający się na tych wynikach konsultacji, czyli na tym, co mieszkańcy zgłosi, zgłosili i prawdopodobnie będą tam rozwiązania, które pozwolą uniknąć wielu kolizji. Kolizji, o które tak naprawdę martwili się mieszkańcy, bo wiemy, że każdy chciałby, aby ta droga, ta trasa powstała jak najszybciej, natomiast jest wiele obaw takich indywidualnych, jak ona ma przebiegać i temu służyło to spotkanie. Jestem przekonany o tym, że niedługo będziemy mogli po raz kolejny z Generalną Dyrekcją dokonać następnych ustaleń, dzięki którym będziemy w stanie wspierać to, aby jak najszybciej ta trasa powstała, ale z takim poszanowaniem praw mieszkańców i z uwzględnieniem tych wszystkich wniosków, jakie w ramach konsultacji zostały złożone.
Czyli możemy powiedzieć, że te wszystkie uwagi zostały wzięte po, pod rozwagę w tym momencie i powstał jakiś kolejny ślad, który zadowoli wszystkie strony. Czy tutaj jeszcze będzie coś do przedyskutowania, przeanalizowania?
Deklaracje z Generalnej Dyrekcji o tym, że te uwagi są brane pod rozwagę przy trwających konsultacjach, czy też przy tworzeniu tych docelowych rozwiązań otrzymaliśmy. Natomiast musimy jeszcze chwilkę poczekać na to, aby ten docelowy wariant został wypracowany przez Generalną Dyrekcję.
A czy planujecie jakieś spotkanie na przykład z włodarzami poszczególnych gmin jeszcze, bo na tym spotkaniu w Bydgoszczy byliście w, powiedzmy no, w okrojonym składzie, tak? Było tam bodajże dwóch wójtów. Czy ze wszystkimi planujecie jeszcze spotkać się z generalną, tak żeby rozmawiać o tym problemie?
W spotkaniu dotyczącym właśnie S dziesięć w Bydgoszczy brali udział wójtowie, którzy mieli indywidualne tak jakby sprawy do omówienia w ramach tych konsultacji S dziesięć. Natomiast wiemy też, że będą przeprowadzane kolejne konsultacje z samorządowcami danego regionu. Włączymy się w to, ale w momencie, kiedy generalna będzie miała wypracowany już docelowy wariant przebiegu S dziesięć.
Czy jest pan zadowolony, krótko mówiąc, z tego wczorajszego spotkania?
Jestem zadowolony, ponieważ widać chęć dialogu i widać taką chęć współpracy z samorządem, czy to gminnym, czy powiatowym, przy budowaniu tej inwestycji w taki sposób, aby ona no, nie burzyła tego ładu przestrzennego i też nie, nie, nie wchodziła tak naprawdę w konflikt prywatnych interesów. I to nas cieszy.